Dzień dobry, cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu Nieruchomości bez tajemnic. Dzisiaj moim gościem jest Marcin Voss, agent nieruchomości, z którym porozmawiamy o wartości współpracy pomiędzy pośrednikami. Ja nazywam się Monika Wiśniewska i razem z Marcinem pracuję w tym samym biurze Jawa Nieruchomości w Bydgoszczy. Cześć Marcin.
Cześć Monika.
Cieszę się, że zgodziłeś się na rozmowę i że porozmawiamy sobie dzisiaj właśnie o tej wartości współpracy między pośrednikami nieruchomości, więc zapytam krótko, warto?
Odpowiem krótko. Warto.
<laughs> Super. Wiedziałam, że tak odpowiesz, bo nasze biuro wyróżnia się tym właśnie, że zawsze współpracujemy, bez względu na to, czy mamy umowę otwartą, czy umowę na wyłączność, bez względu na to, o jaką nieruchomość chodzi. Ale porozmawiajmy sobie o tym, jakie są korzyści, przede wszystkim dla klientów, kiedy pośrednicy ze sobą współpracują.
No właśnie, dobrze, że zaznaczyłaś dla klientów, bo tak naprawdę największą korzyść ma klient, którym się opiekujemy, tak? No, opiekujemy się pierwsze co klientem sprzedającym. I tak naprawdę on ma największą korzyść, później dopiero jesteśmy my.
No właśnie, najważniejszy jest w tym wszystkim klient. Czy zdarzyło Ci się kiedyś dostać odmowę współpracy od innych biur nieruchomości, zwłaszcza od tych, które się deklarują jako biura współpracujące?
Tak, czasami było to nie wprost powiedziane, ale były też sytuacje, kiedy biuro starsze stażem, że tak powiem, pytało się o nasze biuro, jakim biurem jesteśmy, czy posiadamy licencję, gdzie nie jest to wymagane, a jesteśmy prężnie działającym biurem. No niestety takie biuro odmówiło mi współpracy przy ich ofercie.
Mhm.
Nie pamiętam, czy to było na wyłączność, czy nie, no ale to już jest mało istotne. Ale druga sytuacja była taka, że była oferta, mieli podobno klienta już, mieli podpisywać umowę przedwstępną, gdzie za miesiąc, dwa widziałem, że cały czas oferta jest aktywna na portalach, więc tak sobie pomyślałem, że jednak
Ja pamiętam chyba nawet, jak dzwoniłam ze swojego prywatnego numeru na tą ofertę i sprawdzałam, czy jest aktualna. Pamiętasz? I okazało się, że jest.
tak.
Mimo tego, że dostałeś informację, że nie.
Mhm. No właśnie, więc pewnie było tak, że czekali po prostu na swojego klienta kupującego, prywatny klient, który się zgłosi na ich ofertę. No i no właśnie to jest to, tak?
Prowizja z dwóch stron.
A jaki mamy tak naprawdę cel? Celem jest zakończenie transakcji, znalezienie nowego właściciela, tak? To jest nasz główny cel, a nie to, żeby brać prowizję z dwóch stron.
No właśnie, fajnie, że to wybrzmiało, bo ja też miałam parę razy taką sytuację, gdzie wiemy wszyscy, że są w Bydgoszczy dwa biura, które oficjalnie mówią, że nie współpracują z innymi biurami. Nie będziemy tutaj teraz mówić, jakie to są nazwy, bo nie o to chodzi, ale mają taką politykę firmy, że nie współpracują, tylko mają swoich klientów sprzedających i kupujących. Ale jest gro biur, które mówią o tym, że są otwarci na współpracę, że zachęcają innych agentów do współpracy, mówią o tym, że właśnie nie ograniczają swoich klientów sprzedających, a potem dzwonisz i słyszysz, tak jak ja niejednokrotnie, no tak, ogólnie to współpracujemy, ale wiesz, to jest umowa na wyłączność, więc ja daję sobie miesiąc, żeby znaleźć swojego klienta kupującego. No to współpracujemy czy nie współpracujemy? No bo dla mnie jakby ograniczenie dostępu dla mojego klienta, który sam wskazał mi daną nieruchomość, po to, żeby ją obejrzeć na miesiąc czasu, dlatego że inny agent czeka na swojego klienta kupującego, to jest jednak działanie na niekorzyść zbywcy.
Tak, dlatego chciałbym też, Monika, wtrącić, nawet dla klientów sprzedających, dla właścicieli mieszkań, że warto czasami zapytać się, jeżeli przychodzi pośrednik, zapytać się, czy współpracuje z innymi biurami, tak? No bo my mamy przecież takie powiedzenie, że współpracujemy z każdym, który chce z nami współpracować, tak?
Tak.
A czasami klienci sprzedający nie są świadomi tego, że tak naprawdę ograniczają sobie ilość tych klientów, przekazując do biura, które nie chce współpracować i czekają na swojego klienta.
No właśnie, bo to jest to ograniczanie sobie tak naprawdę dostępu do potencjalnych klientów kupujących, jeśli nie decydujemy się na współpracę z biurem, który nie współpracuje z innymi biurami. Bo kiedy my jako Jawa Nieruchomości współpracujemy z każdym, kto chce z nami współpracować, to tak naprawdę mamy dostęp do praktycznie całej listy klientów, całej bazy klientów aktualnie poszukujących na rynku. Więc fajnie, że to wybrzmiało. Powiedz mi, Marcin, powiedz nam, często współpracujesz zarówno z klientem kupującym, jak i sprzedającym?
Tak, ja tak, no bo wychodzę z założenia, że jednak działamy na jednym rynku, tak, mimo tego, że inne biura to nasza konkurencja, tak, ale jednak spotykamy się, mamy wspólne spotkania, czyli jednak ta współpraca jest, tak, to jeżeli spotykamy się na śniadaniach pośredników na przykład, to dlaczego by nie można przełożyć tego na biznes, tak?
Mhm. Dokładnie.
Dla nas też jest łatwiej, no bo tak naprawdę mamy połowę mniej pracy. Jeżeli mamy klienta sprzedającego, a inne biuro ma klienta kupującego, no to my mamy formalności po jednej stronie, a drugie biuro ma po drugiej. Ewentualnie możemy doglądać, tak?
Tak.
Ale odpowiedzialność już jest po tamtej stronie.
Tak, ja też uważam, że współpraca jest ogromną korzyścią. Sama zresztą teraz w tym tygodniu właśnie będę podpisywała umowę przedwstępną na współpracę z innym biurem i bardzo sobie cenię tę jakość współpracy. Też nie będę ukrywać, że każdy agent ma jakby inny styl pracy i czasami trzeba się trochę bardziej dotrzeć w tej wymianie wiadomości i ustaleń, ale generalnie współpraca między pośrednikami niesie za sobą ogromną wartość, przede wszystkim dla naszych klientów, a o to właśnie w tym wszystkim chodzi.
Jeszcze bym dodał takie fajne, bo <laughs> jest taka przyjemność też jest, tak?
No cieszę się, rozkręcasz się, dobrze, dobrze. <laughs>
Jeżeli dojdzie już do aktu notarialnego, jest takie samozadowolenie, że tak powiem. Znaczy wiadomo, że jak się samemu wszystko robi, to też jest satysfakcja, tak? Jeżeli jest akt notarialny, przekazanie mieszkania, ale też taka radość z tego, że ta współpraca jednak przebiegła pomyślnie, że doprowadziliśmy wszystko do końca, czasami bez problemów, bo czasami są problemy.
Tak. Bywa różnie.
Tak, ale jest to jednak satysfakcja. Też fajnie na przykład, bo nie wspomnieliśmy o tym, że współpracujemy pomiędzy sobą w biurze, prawda, Monika?
Tak, tak. Mamy za sobą już takie współpracę.
Mieliśmy taką transakcję, tak.
No, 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 no.
Ale jednak zobacz, działaliśmy, nie było tego, że jedna strona pilnuje sprzedającego, a druga osoba pilnuje kupującego, tak? Jednak tu pomiędzy nami ta współpraca przebiegała, tak, pełna i ogarnialiśmy.
Była pełna współpraca. Tak.
Były problemy pod koniec, ale daliśmy radę.
Ze wszystkim, jak zawsze.
No.
Zresztą to jest fajne, bo nie tylko ty albo ja, ale również pozostali agenci między sobą też współpracują, bo każdy z nas ma swoją bazę klientów sprzedających i kupujących i faktycznie czasami ci klienci pozostają, mówiąc kolokwialnie, w biurze, obsłużeni całkowicie przez nas, bo się gdzieś tam połączymy. A czasami jest ta współpraca poza biurem i genialne jest to, że jest coraz więcej pośredników, którzy jednak faktycznie stawiają sobie ten cel klienta jako ten cel nadrzędny, są otwarci na tą współpracę. No i ta współpraca potem przebiega naprawdę w takiej fajnej atmosferze, no bo wszyscy gramy do tej samej bramki i o to nam chodzi, żeby to po prostu dowieść. Ekstra. Marcin, czy coś byś chciał dopowiedzieć na sam koniec? Coś od siebie dodać, co jeszcze może dzisiaj nie wybrzmiało w tej rozmowie?
Nie wiem. Może takie podsumowanie, że naprawdę warto, nie warto trzymać się jakby, jeżeli mam klienta sprzedającego jednej oferty i czekać cały czas na tego jednego, warto podjąć współpracę z innym biurem.
nawet w biurze z innym agentem, żeby zakończyć i skupić się na innych pozyskach, na innych ofertach. Tak?
Super. Fajnie. Dziękuję Tobie bardzo i Wam również dziękuję za to, że dzisiaj byliście z nami. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, oczywiście zostawcie komentarz, serduszko, udostępnijcie go dalej, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to zachęcam do tego, a tymczasem życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, pa!